Hej, wszystkich witamy gorąco.
Hej, hej, tak.
Pochmurny dzień.
Mhm. Hm. Kolejny test petard. <laughs> Jak to my, bo na tym nasz kanał się skupia, petardy. Ale w sumie i nie tylko, bo wyrzutnie jeszcze nagrywamy i inne takie bajery. E, dzisiaj takie, jak tak, no retro można tak powiedzieć.
Retro.
T P dwa New, petarda błyskowa, coś takiego. E, <laughs> dwa gramy sztuka niby. Certyfikat jest, a oczywiście naklejka, e, bo chyba pod naklejką jest N W P. E, instrukcja obsługi w języku polskim, rok produkcji dwa tysiące siedemnasty niby, partia pierwsza, wyprodukowano w Chinach. E, <laughs> I tyle, nie? F trzy. Ile mamy sztuk? Mam dwadzieścia chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. szesnaście sztuk mamy. O! To wy-, wygląda jest jakby złudzenie, że jednej sztuki brakuje, ale jest dobrze. Nie wiem. Coś takiego. Takie petardki. Pyk. Nie wiem. Tyle za nie nie dałem. Cena chyba, nie wiem. Od jakiegoś straganiarza. Coś takiego z tyłu. No tu jest w sumie zamazane, nie? Więc jak to wygląda?
Jak to będzie strzelać?
Ja już sobie jedną sztukę odpaliłem, ale nie z tej paczki, bo dostałem luzem na przetestowanie i nie zadowoliła mnie. Gipsik, lącik, bez flary żadnej, czyli bez żadnych gratisów.
Powinna fajnie strzelać.
No. Ja powiem, że to strzela jak takie pół grama. To będę z tego, co paliłem.
Zobaczymy, synku. Może ta jest inna wersja. Przepraszamy za szumy, wieje u nas. Oj. I pum!
No.
Miałeś rację. To czyli
Bez rewelacji, no.
producent się po nie, nie
To akurat to jest taki, no, lącik kiepski, no. Jakby zamoknął wam to już po petardach. Takie bez szału, no. I co? I no, i to. Takie słabsze. No, taki, no, pierdek, korsarz bardziej.
prawie.
Takie gniazdko minimalistyczne.
Zobacz, zobacz, ale zobacz, ale zobacz, zobacz, no zobacz.
No, tu już ostrość zrobię wam, o.
Zobacz.
No to nie jest to samo, co na przykład, o, pięć gram.
Dobrze.
Takie pół grama, nie? No pół gram na pewno to nie ma, bo
Nie wiem, czy to jest sens w ogóle sprzedawać pod garnek.
ja spróbujemy. Może podbiję na pół metra. <laughs> No.
Murzy nam się, synku, może zdążymy.
O, coś tu idzie. O, o, o.
Może zdążymy coś jeszcze nagrać.
Nawet nie, nie przedłużam, bo to nie ma sensu. I
O!
no jak mówiłeś, pół metra.
No.
Podwoimy siłę. Zobaczymy, czy coś tu w ogóle będzie.
No w tamtym okresie to były jedne ze słabszych petard.
I no teraz strzeliło jak, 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 jak gram.
No. Gram.
Czyli nigdy nie wierzcie w to, co piszą na opakowaniu. No i dobrze.
A wygląda jak taka F P trójeczka. No taka minimalistyczna, nie? Gdzie ja to? A, w prawej. Łe. O. Lącik kiepski.
No i, i
Uuu, o.
dziękujemy za reklamy. Moi drodzy,
Na ptaszki.
no nie wiem, na ptaszki może, nie wiem, raczej nie, synuś.
No.
To jest do zabawy petarda, ale sam osobiście, sam osobiście myślę, że jest troszeczkę nie dwugramowa, a powiedzmy półgramowa, albo, albo jakiś coś tu jest nie halo, moi drodzy, z prochem, no nie wiem, trudno mi cokolwiek powiedzieć.
Nie naśladujcie, teraz ja rzucę. Nie powinniście tak robić. Powinniście stawiać i e, oddalić się.
No to czemu tak robisz? No i tak, zaraz zgaśnie. Gdzieś ją wyrzucił. Oj, poleciała.
Dalej trochę.
Zaraz będzie huk.
No na, na odstraszenie czegoś.
Poniosło się.
No,
Żab. Dobrze, niech będzie. Synuś, widzowie sami ocenią, co o nich sądzą, napiszą w komentarzach. My się z wami żegnamy.
no dokładnie tak.
Ja dzięki Maćkowi mam te petardy, także dzięki synu, że zdobyłeś takie antyki.
No.
Do zobaczenia do następnych odcinków.
Siemka.